Witam serdecznie w sobotę. Dzisiaj mamy 15 luty. Śniegu trochę sypnęło. Od rana już jeżdżę. Od 7 jestem na nogach. Jeżdżę, próbowałem załatwić ekogroszek, bo się powoli kończy. Muszę do końca tego sezonu dogrzać ekogroszkiem, żeby można było założyć ten palnik i palić peletem. Jak przyjdzie palnik, to ten podajnik idzie na bok. W gardziel, która jest do węgla, będzie wstawiony palnik do peletu i będzie zrobiona hybryda dwóch sterowników, gdyż ja mam ten zawór, ten czterodrożny i trzy pompki, tak jak tu widać, podłogówka, grzejniki i ciepła woda bodajże, czy grzejniki góra, grzejniki dół, jakoś tak. I będzie musiał się zgrywać ten sterownik ze sterownikiem z peletu. Będę musiał to tak ustawić, już tam dowiadywałem się, prawdopodobnie się to uda, bo jest tutaj za dużo tych czujników ciepłej wody, podłogówki, grzejników, także trzeba będzie zgrać. Trzeba będzie zgrać dwa sterowniki, ale to nie jest jakiś tam problem. I jak widzicie, to jest właśnie palenie węglem. Co chwilę jest sprzątane i zobaczcie, jakie dziadostwo. I to wszędzie, na bojlerze, wszędzie syf. Także zostało nam jeszcze 4 worki tego ekomiału i dojedzie węgiel jeszcze w poniedziałek, żeby dogrzać do końca sezonu. I po sezonie grzewczym teraz na wiosnę, przed latem już będzie przerabiany na pelet. Jadę do Świnnej na budowę, gdyż mam dwie sprawy do załatwienia. Jedna sprawa to jest nagranie ustawień sterownika, tego co mam przy piecu, tam przy pelecie. Kolega mi tu prosił na internecie właśnie, żeby powiedzieć mu, jakie są ustawienia, także nagram mu dokładnie, ile jest ustawień, jakie są ustawienia, ile podajnik ustawiony jest, ile kilogramów na godzinę i takie tam. No wszystkie ustawienia pokażę, żeby już było można sobie wejść i zobaczyć, jak będzie ktoś potrzebował ustawienia.
I muszę do kolegi Michała zajechać po drzewo do wędzenia. Naszykował mi tam 5 woreczków olchy, z tego co wiem, olcha, jabłoń i wiśnia. Dwie olchy, dwa jabłonie i jedna wiśnia. Dwa worki olchy, tak. Dwa worki olchy, dwa worki jabłoni i worek wiśni. Także jadę to odebrać. Już się z nim prędzej umawiałem. Zobaczcie, co się dzieje. O, taki syf się robi. Jest przymrozek minus 3. Ale jadę i pozałatwiam to. Mam dzisiaj weekend wolny, to można to pozałatwiać. Nienawidzę, jak się wszystko bryli, bo wszystko z solą osiada się na aucie. Auto jest białe od soli. Masakra. Także jadę, odezwę się na budowie. No i dobra, jestem na budowie. Widzę, że piec się wyłączył, czyli będzie już brudny. Na tyle, że nie bujał sobie temperatury. Także biorę się za jego wyczyszczenie. A, póki jest wyłączony, to... Nie, tutaj. To pokażę. Gdzieś to tutaj było. Gdzie to było? Gdzieś to było. Parametry podajnika. I jest ustawione 6 kg na godzinę. Tam kolega pytał właśnie, ile mam ustawione. 6 kg na godzinę. I to mi się jakoś spisuje w miarę. Dobra. Testu podajnika nie będziemy robić. Histereza kotła jest na 9 stopni ustawiona. <coughs> Trochę z choroby już wychodzę. Minimalna moc kotła. Moc dmuchawy 30%. Moc kotła 8 kW. Dobra. Średnia moc kotła. Moc dmuchawy 31%. Histereza 1 stopień. I moc kotła 10 kW na średnim. Dobra. I teraz maksymalna moc. 34% moc dmuchawy. Histereza 3 stopnie. I moc kotła maksymalna 14 kW. Takie są ustawienia. Zakres mocy kotła 10, 110, 100%. Parametry podajnika już patrzyliśmy. Dobra. Na 45 stopni mamy ciepłą wodę.
Podłogówka to jest tutaj 11 stopni niby ma teraz, no tak jakoś będzie wychodzić, bo to samo pokazuje tutaj. Także podłogówka ma tyle stopni. Teraz na tą chwilę. No i co? To chyba wszystko z tych ustawień. Kocioł jest wyłączony, także biorę się za jego wyczyszczenie i zobaczymy sobie ile. No. <laughs> Mało co wzięło. Wsypywałem pelet w... Kurczę, kiedy ja tu byłem? <coughs> Przedwczoraj? Przedwczoraj chyba. No to mógł się już wyłączyć wczoraj wieczorem albo dzisiaj rano. Także biorę się za czyszczenie. Ustawienia pokazałem, także kto będzie tam zainteresowany, może sobie spróbować ustawić takie ustawienia. Na tych parametrach chodzi ten palnik. Wydaje mi się, że tak jak powinien chodzić. Wiadomo, że jak dojdzie ten czujnik temperatury spalin, to też będzie inaczej. Nie mam czasu, żeby wygospodarować teraz, żeby tu przyjechać i żeby to zrobić. Bardzo chętnie bym to zrobił już i bym to nagrał. Tylko nie mam czasu. Dzisiaj od samego rana latałem, załatwiałem ten ekogroszek dziadowski. Już mam dość tego węgla. Także jak tylko zrobi się ciepło i będę mógł rozmontować tamten piec, to od razu to robię i przechodzimy na pelet, tak jak tutaj. I <clears throat> nie będę się denerwował, nie będę się stresował. Tylko będę potrzebował pelet, to biorę sobie przyczepkę, czy busa, czy osobówkę, jadę na tartak tam stamtąd, gdzie biorę i biorę peletu tyle, ile mi trzeba. I bez stresu żadnego. A nie ekogroszek, nie dość, że trzeba czekać, to drogi jak czort. Bo za te 2,5 tysiąca, co ja muszę teraz wydać na ekogroszek, to ja miał 2,5 tony peletu. Na miejscu. Bez oczekiwania. Także tak wygląda sprawa. Biorę się za czyszczenie, pokażę wam, jak wyczyszczę i do was wrócę. Piec jest wyczyszczony. Palenisko też. Wszystko jest czyste i zobaczcie, taki powinien być właśnie popiołek z peletu. Tak go dokładnie nie czyściłem. Ponad tydzień go dokładnie nie czyściłem. Ale nie było źle. Rusztko też już wyczyszczone. Można założyć. O, sobie siedzi. I tak jak mówiłem, ten straszak, nie wiem, jak wam to pokazać, ma tutaj taką klapkę.
I tutaj, w tym miejscu potrafi się zabijać kurzem, tym pyłem. Także ja zawsze sobie biorę śrubokręcik i czyszczę to wszystko, żeby ta klapka spełniała swoją funkcję. Jak widzicie, sobie lata i tak ma ona pracować. Dobra, wkładam szamoty, wkładam wszystko tak jak było. Rozpalę w piecu i ogarnę tu trochę, bo mi się trochę wysypało. Muszę przywieźć tutaj ten, kurde, myślę, że <coughs> ten odkurzacz, co ja mam, to on już jest chyba do wywalenia, ale widziałem w Mercury Market chyba na promocji taki odkurzacz metalowy, tylko muszę poczytać, czy on jest właśnie do pyłu z pieca, do, no, brak słów, do popiołu, czy się nadaje. No niby do szpachli, tam do tych pyłów ze szpachli, do wszystkiego się nadaje, to i wydaje mi się, że do popiołu też się nada. Tym bardziej, że jest metalowy, bezworkowy. Także muszę zajechać, kupić taki chyba 100, kurde, nie pamiętam teraz, ale chyba 118 zł kosztuje na promocji teraz ten odkurzacz. I nie będzie takiego bajzlu przy sprzątaniu. Wiadomo, że to można pozamiatać, ale lepiej by było, żeby to poodkurzać ładnie wszystko i powyciągać ładnie ten pył z tego pieca tak do zera. Jak na razie nie zauważyłem, żeby coś się działo z piecem, żeby jakieś były odwarstwienia czy cokolwiek. <clears throat> Wydaje mi się nawet, że piec jest czystszy jak przy węglu. Przy węglu był dużo gorszy, taki olepiony. A tutaj taki właśnie suchutki jest i czysty. Także wydaje mi się, że służy mu ten pelet. Muszę właśnie szwagra zapytać, może się wypowiedzieć w komentarzu, bo też wziął na testy sobie pelet ode mnie i ciekawe, jak to u niego się sprawuje, jak to u niego się spala. Mam nadzieję, że tak samo jak tutaj, czyli bardzo dobrze. Także rozpalam, zaraz do Was wracam. Mamy poskładane, popodpinane, ogarnięte. Także co robimy? Włączyć kocioł tak. Teraz będzie odbywać się czyszczenie. Tu pozamiatałem i się trochę zakurzyło. Ale mówię, ten odkurzacz to będzie tutaj piękna sprawa. Już w ogóle nie będzie się kurzyć, jak się będzie sprzątać. Także tak jak mówię, tak powinien wyglądać popiół z peletu. Zero jakichś niedopalonych grudek. Zero dziadostwa.
I ten to jest z tony peletu. Ten popiół tutaj. Także pięknie się rozpala. Dobra, idę zobaczyć do domu, jak sytuacja, ile tam jest stopni. Tutaj niech się rozpala. No. Nie jest źle. Myślałem, że będzie gorzej. Nie ma tragedii. 13,3 stopnia. Także wczoraj musiało wygasnąć. Wczoraj, może rano już wygasło. No. Tak, wczoraj rano musiało już wygasnąć. Także fajnie, bo nie musiałem go wygaszać, nie był gorący. Wyczyściłem go, teraz się rozpali i powinno być wszystko ok. Drzewo już mam w aucie, zaraz wam pokażę. Drzewo już odebrałem. Pojadę jeszcze zaraz po znicza, pojadę do mamy na cmentarz, do teściowej, zapalić znicz. I do kolegi tutaj, który miał ostatnio właśnie pogrzeb z rodziny żony strony. Jeszcze raz najszczersze kondolencje. <clears throat> Też muszę jechać do niego na grób, bo nie było mnie na pogrzebie, gdyż w tym samym dniu była chowana moja babcia. Także zajadę, zapalę świeczkę. No i tak sprawa wygląda. Pójdę na dół za chwilę zobaczyć, czy się rozpaliło i do was wrócę. Buka, dęba, nie, buka, jabłoń i... Nie, sorry, olcha, jabłoń i wiśnia. No i tutaj jakieś rozpałkowe wziąłem na próbę. Zobaczymy. Także dziękuję, Michał, za to, że mnie zaopatrzyłeś na jakiś czas do wędzenia. Idziemy zobaczyć do piwnicy. Jak tutaj to wszystko wygląda. To się cieplej zrobiło, to znaczy, że się pali. Znaczy, że się ładnie pali. Rozpalanie. Czemu rozpalanie? O, dobra. Zobaczcie, widzicie? To jest właśnie ten problem, że coś się przytkało i zawaliło cały ten. Także wracam zaraz do was. Co się dzieje właśnie? Widzieliście na żywo, jak ta klapka się zatka.
Zablokowała się na zamkniętym i nie puściło peletu. W palniku się fajnie rozpaliło, tylko że no, przestało podawać, bo się zablokował. A winowajcą był ten oto kawałek peletu, który jak czyściłem, jak ją odwracałem, to wpadł tam i zablokował klapkę. Także wszystkiego trzeba dojrzeć do końca. Także trochę peletu odzyskałem. Tam trochę wywaliłem, bo do żaru wpadło, do palnika. Także zamykamy i o, jeszcze ten strażak. Zamykamy. Dociskamy strażaczka. I no i co? No i rozpalamy na nowo. <coughs> Dlatego trzeba dopilnować zawsze, żeby ten strażak dobrze chodził. Teraz słyszę, że strażak się otwiera, że wpada do palnika. Także powinno być ok. Także czekam, aż się rozpali i zaraz do Was wracam. No i takie rzeczy też się zdarzają. Nie dzieje się to podczas gdy piec już pracuje sobie, bo wtedy on nie nawala tego peletu tyle, co przy rozpaleniu. Ale no, jak widzicie, wyczyściłem piec i załączyłem i no nie zauważyłem tego jednego ziarenka i zablokowało klapkę i cała rurka była wypełniona. Bo się dwa razy próbował rozpalić. Raz tam nasypało troszkę, coś tam się rozpaliło, ale nie do końca, a reszta została cała w tym strażaku. Musiałem całe zdemontować, żeby ten pelet wysypać, żeby to wyczyścić znowu. Także teraz powinno być dobrze. Cały pelet spadł do rozpalacza, do palnika i powinno być już wszystko ok, ale w razie czego poczekam, żeby się rozpaliło, żeby sprawdzić, że wszystko jest w porządku. Także jak się rozpali, to do Was wrócę. W piecu się rozpaliło, zaczęło się grzanie. Pelet sobie wpada, słychać. Pelet sobie wpada tam, także nie zawiesza się. Tak. Taki dźwięk powinien być właśnie przy wpadaniu peletu. Także już sobie to będzie grzało. Myślę, że będzie już ok. Płomień mamy. Mamy płomień. Także jest spoko. O, żeby to ładnie dołożyć. Jeszcze raz zobaczymy, czy wszystko ok. Będzie słychać.
Tak, słychać, jak spada na palenisko, bo płomień się rozbija. Kawał już sobie rośnie. 8,4, 8,8. <coughs> Temperaturka sobie rośnie. Także jak najbardziej jest wszystko ok. No cóż, można się zbierać. W dzisiejszym materiale to będzie na tyle. A, chciałem Was poinformować, że <clears throat> czekam, aż skontaktują się ze mną rodzice dziewczynki z Gilowic co do pomocy. Tutaj rodzice Jagody właśnie dali im kontakt, także czekam, aż się skontaktują. Na tą chwilę jest chyba od 800 subskrypcji, 12 subskrypcji już jest zarobionych, czyli 12 zł już jest dla tej dziewczynki zarobionych. Także zanim się skontaktują, podejmą decyzję, to już coś tam się nazbiera. Ja tego nie będę, nie wiem, kombinował tak, że dobra, zaczynamy od 830 czy 840, tylko jak powiedziałem, od 800 to od 800. Jeżeli rodzice się nie zdecydują, to pomożemy komuś innemu, nie ma żadnego problemu. Jest dużo ludzi i dzieci, znaczy dużo dzieci jest potrzebujących, ludzi tak samo, no ale dzieci jest dużo potrzebujących, rodzin, które ciężko mają zebrać pieniądze, także komuś na pewno pomożemy. Także zapraszam do tego subskrybowania, bo pójdzie to na szczytny cel. Ja tyle od siebie mogę pomóc, nie ma najmniejszego problemu. Zapraszam do komentowania. Komentarze bardzo dużo dają. Z tego, co zauważyłem, że ta frekwencja wyświetleń jest dużo większa, jeżeli jest dużo komentarzy. Także zapraszam do komentowania. Nawet jakiś taktyczny komentarz o, nie wiem, byle jakiej treści, hej albo coś takiego. Bardzo dużo daje, bardzo dużo rozpowszechnia ten film. Także zapraszam do komentowania, zapraszam do lajkowania, no i do subskrybowania. Jak już wiecie, że to jest nasz szczytny cel, także zapraszam, żeby kliknąć tą subskrypcję. Pomóżmy sobie nawzajem, pomóżmy komuś. Pozdrawiam Was serdecznie, życzę miłego weekendu i do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!